Siemanko, z tej strony ja, MouSou. To jest pierwszy odcinek z Margonem. W tym, no teraz znajdujemy się na moim magu. I chciałem opowiedzieć wam mm, troszeczkę nowości na temat Margonem, co zostało dodane, co zostanie dodane w najbliższych czasach. Pierwsze, co można zobaczyć, to na takim przykładowym graczu, na przykład na Arl, Arlu, można zobaczyć, że on ma właśnie strój takiego jakby wojownika, który został e, dodany w kodzie najnowszym e, w C D Action. Przejdźmy sobie na forum, e, zobaczycie, jak wyglądają promocje. Cały temat napisał tutaj Salem. I mamy w skład pakietu dla początkujących schodzi dwadzieścia S E dwieście pięćdziesiąt złota, itemek jest poglądowy. Em, Mamy tutaj jakieś tam tajemnicze miody lecznicze i tak dalej, stroje, zwój uciekiniera i tak dalej. No i dwadzieścia D S E, tutaj to samo, tylko że mamy ulepszenie broni trzy, ulepszenie zbroi trzy, zwój pocztowy, zwój uciekiniera, uciekiniera, yy, wykrywacz herosów, zwój orzeźwienia, yy, damskie przebranie C D Action, męskie przebranie C D Action. Yy, Ogólnie te całe przebrania wyglądają w ten sposób, to jest damski, to jest męski. Mogli dodać jeszcze na każdą profesję, to już by był o spoko, o są. No i każdy gracz po zakupie właśnie C D Action gdzieś tam na którejś tam stronie pisze, gdzie to wszystko wpisać i tak dalej. Ma do możliwości do wybrania jeden z tych pakietów, tak? Następnym pakietem, przejdźmy sobie na Margonem stronę, są smocze runy. Tutaj post napisał sam twórca gry Thinger. Ok, ja tutaj tylko zmniejszę te okienka. Więc w listopadzie zostaną zmienione, zmieniony zostanie aktualny system bonusów S E. Wszystkie niekorzystane bonusy S E zostaną z-, zmienione w smocze runy. Smocze runy to jest coś takiego, że nie można ich wydawać ogólnie. I jeśli kupimy sobie ileś tam S E i mamy na przykład sto smoczych run, wyślemy S M S a za sześć S E, dostaniemy dwanaście S E, tak? I wtedy mm, mamy ilość smoczych run zmniejszonych do dziewięćdziesięciu czterech. W przypadku, gdy na przykład mamy pięćdziesiąt pięć smoczych run i kupimy dziesięć smo-, smoczych łez, e, przez na przykład Payscarda, tak, dostaniemy z automatu piętnaście S E i smocze runy się wyzerują. E, to będzie chyba coś takiego, że te smocze runy, e, te smocze runy będą ogólnie leciały tak jakby z mobków, więc będzie to takie jakby ułatwienie, no nie, bo postoimy sobie kilka tam miesięcy na jakiejś elitce i będziemy mieli tyle tych smoczych run, że potem tylko kupować esełki, żeby to tak jakby wymieniać, nie? Więc będzie spoko. Chociaż mogliby zrobić tak, że jak mam na przykład sto smoczych tam run, kupimy jedną esełkę, to to nam się zmienia na sto smoczych łez. To by było takie uproszczenie i wiecie, by było lepiej. To by było na tyle w tych nowinkach. Jeszcze tutaj mamy jakąś panią Laurę, która na razie chyba nic nie robi. U tej pani jeszcze chyba nie, u tej pani nie można już kupić outfitów, nie? Więc tak to mniej więcej wygląda. Ja za chwilę zabieram się chyba do ekspienia, a jutro bądź pojutrze zobaczycie odcinek z Minecrafta e, na modach na moim serwerze i kolegi. No ale to by było na tyle, na razie.